Dzień dobry Państwu, proszę Państwa. Powiem wprost, ja jestem trochę wkurzony. Tak się złożyło, że w pracy, w której jestem, okradziono mnie, ukradziono mi portfel. Na szczęście paszport miałem w domu, ukradziono mi tylko dowód osobisty, który mi jest zupełnie niepotrzebny, legitymację emeryta, którą też nie wiem po co ze sobą noszę, chyba dla pamięci, że jestem jakimś emerytem. Kartę EKUZ, która też jest mi absolutnie niepotrzebna, bo miejscowe ubezpieczenie mam. I niestety ukradziono mi połowę mojej fortuny, czyli jakieś 150 euro, w tym jedną kartę, w tym kartę prepaidową, która się zablokowała natychmiast, bo nie ma żadnych innych historii. Ja zostałem całkowicie bez pieniędzy. Na szczęście w telefonie mam jeszcze resztkę biletu miesięcznego, bo nie stać mnie nawet na dojazd do pracy. Proszę Państwa, nie dlatego to mówię, żeby się skarżyć, chodzi o sam fakt, bo to nie jest tak. Proszę Państwa, firma, która pracuje, korporacja, tak to pięknie zorganizowała, że na taśmę, tą halę i na taśmę, na której zapieprzam od 6 rano, dźwigając i robiąc różne rzeczy, nie mogę mi wieść nic, nawet portfela, bo chciałem, nic podobno. Tam jest taki coś online management, w jego pokoju mamy zostawiać sobie własne rzeczy, czyli tylko kurtkę właściwie, więc ponieważ to jest online management, zawsze menedżer siedzi, więc zostawiłem i tamtąd mi to ukradziono. Zgłosiłem oczywiście ochronie, ochrona powiedziała, że sprawdzi monitoring, bardzo ładnie. Zaraz jadę na policję i zgłoszę na policję, przy okazji zgłoszę utratę dowodu, ponieważ mam. Nie jestem w stanie jeździć bez dokumentów. Nie wiem, czy mam jeździć bez dokumentów przez całe miasto, dość duże, i jeździć i bez telefonu. Tego nie wiem. Mam zamiar jutro też wziąć telefon, więc słuchaj, złodzieju, jesteś głupi. Jesteś głupi, ponieważ tak się składa, że ta prepaidowa karta, na której cały mój majątek, połowę ci się udało zwinąć. Udało się zwinąć w gotówce 100 euro i jakieś 50 euro z tej karty, więcej tam zresztą nie ma. Znaczy, będzie jeszcze za stuwa tylko i wyłącznie. I to jest wszystko. I to jest wszystko. I to jest wszystko, ponieważ ta prepaidowa karta została zablokowana automatycznie, natychmiast, a jeszcze pokazywała mi cały twój zasrany ślad, gdzie jechałeś. Gdzie jechałeś i gdzie brałeś ostatni raz, to ci odmówiła ta stacja benzynowa. A teraz, kretynie, użyj mojego dowodu. Użyj. Komornicy, windykatorzy aż się cieszą. Policja, służby bezpieczeństwa, prokuratura też się ucieszy, jak użyjesz mojego dowodu. Użyj mojego dowodu, kretynie ty. Ja nie rozumiem, proszę Państwa, bo nieważne gdzie jestem, czy ktoś się domyśla, czy się nie domyśla, nieważne co powiedzą, nieważne jak jakiś cholera znowu popieprzony Kamiński obśmieje mnie na swoim blogu, puści, to nie będę tego usuwał, to będzie. To jest ostatni mój komentarz w ogóle, jakikolwiek istnieje. Proszę Państwa, ja mam już dość, naprawdę. To jest jakaś cholerna księga Hobia, księga Hioba, proszę Państwa. Ja już mam po prostu dość. Naprawdę mam dość.
Chcecie Państwo pisać, komentować, robić cokolwiek. Po co? Po co? Po co? A taka świnia mnie okradnie po prostu. Taki złodziej, taka świnia mnie okradnie i to najprawdopodobniej, no nieważne, nie mogę rzucać oskarżenia na nikogo, ale mogę wam powiedzieć, że na pewno tego nie zrobił żaden muzułmanin, których wokół mnie jest pełno i których pracuję, i którym pracuję, i z którymi pracuję na tej taśmie również. Żaden muzułmanin tego na pewno nie zrobił. Tego jestem pewien. Tego jestem pewien, ponieważ jak dowiedzieli się, że jak zgłaszałem, to oni też znają angielskie, jak zgłaszałem ochronie, to nawet się mnie pytali, czy ja mam za co wrócić do domu, jak tego. Oni się mną tylko wyłącznie zainteresowali. A przechodzący koło mnie ci, którzy znają język polski, mijali mnie z uśmiechem takim wyższości swojej, dopierdolili pułkownikowi Ubekowi, bo oczywiście najprawdopodobniej sprawdzili na Facebooku i wiedzą, kto jest. I tak będę mówił i mam to gdzieś po prostu. Jestem bez forsy, jeszcze mam troszkę biletu miesięcznego, potem już nie mam jak jeżdżać do pracy. I wy chcecie, żebym ja pisał, żebym ja komentował? Nie, proszę Państwa, nie, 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 ja już z tym kończę. Kończę. W diały mam gdzieś te wszystkie choluby, książki, te wszystkie inne zasrane rzeczy. Mam to gdzieś, proszę Państwa. Niech to się, nie chcę nawet tego kończyć. Jeżeli napiszę, to napiszę tylko włożę do siebie do szuflady. A i tak w tej chwili posty głównie publikuję na zamkniętej, prywatnej grupie KHT, do której dostać się będzie teraz dość trudno, ponieważ weryfikujemy z Małgosią wszystkich znajomych po prostu. Nie chodzi mi też o te forsy, pani Bogumiło. Nie chodzi mi o to. Dla mnie to jest bardzo dużo, bo to jest połowa mojego majątku, na którego moja była żona i policja szuka wszędzie, we wszystkich moich znajomych. Ten mój wielki, zasrany, wspaniały majątek, zapominając, że jest jeszcze 14-letnie dziecko i że ona ma 10 razy więcej niż ja. Niech teraz też to zgłasza na policję. Niech zgłasza, niech wystawiają eny, sreny, różne inne rzeczy. Mam to wszystko serdecznie gdzieś, proszę Państwa. Mam to wszystko serdecznie gdzieś. Oczywiście, że ktoś podpatrzył, dokładnie musiał podpatrzeć, więc złodzieju, ja jutro też z tym telefonem pojadę, bo muszę mieć przy sobie jakiś telefon. Cassie Rackman, wreszcie, co wreszcie mam? Nie wiem, Cassie Rackman, co wreszcie? Wreszcie mnie okradli? Wreszcie mnie okradli. No. Wreszcie mnie okradli. Jest to po prostu tylko jest to przykre. Jest to przykre, bo z dowody, bo na policji zgłoszę, mam zdjęcia swojego dowodu w telefonie, mam zdjęcia tej karty EKUZ, różne rzeczy, więc to po prostu pokażę. Dam policji z numerami, ze wszystkim. Miejscowa policja wystawi mi kwit za to wszystko. Paszport mam na szczęście w domu, natomiast forsa, bo to jest kwestia forsy po prostu. To jest największy dla mnie mój problem w tej chwili, no ale cóż, przez jakiś miesiąc zjeść co jakoś będę miał, ale jakoś tam się zarobię. Miałem inne problemy, miałem inne możliwości, także inne chęci i już.
Dużo nie zarabiam, proszę Państwa. To jest zarobek niecałe 700 euro miesięcznie, jeżeli kogoś interesuje. Nawet nie tyle będzie chyba nawet, bo jeżeli podatek odliczę, to zupełnie inaczej. No. Więc tyle Państwu chciałem tylko powiedzieć. I proszę nie żądać ode mnie, ja bym cokolwiek pisał, publikował, komentował. Bawcie się sami w swoim własnym sosie. Ja przepraszam, to nie jest do wszystkich Państwa. Oczywiście. To nie jest tak, tylko powiem jedno. Ja nigdy nie pozwalałem sobie i nie pozwalałem nikomu gadać na Polaków, gadać różne rzeczy, ale coś mi się wydaje, że chyba należy. Chyba w końcu trzeba zacząć. Trzeba w końcu zacząć, bo to jest chamstwo. To jest chamstwo. Proszę Państwa, pracuje ze mną ciężko na Timespie trzech Rosjan. I ja też jestem pewien, że to nie są oni. Autentycznie, że to nie są oni. Naprawdę. To jest naprawdę ciężka robota i patrząc na pewnego rodzaju chamską asertywność niektórych, wręcz uważam i na pewno muszę stwierdzić, że jeszcze raz powtórzę, jestem pewien, że to żaden z tych Afrykanów, muzułmanów po prostu. Jak pan go dorwie? Nie, nie dorwę go, panie Kubo, bo to tego jest policja, co ja dorwę? Ja mam tylko powiadomienia, pozwolę policji sklonować swój zajrzą do telefonu i już. No. Mniej więcej tyle po prostu. No, tym bardziej, że muszę coś jeść. Poniżej powiedziałem, prawie poniżej minimum, ale od czegoś muszę zacząć. Od czegoś muszę po prostu zacząć. Oczywiście to i tak będzie. Proszę zgłosić natychmiast ci, co to podglądają. Panie Kamiński, niech pan to kurwa napisze w tym swoim zasranym blogu. Niech pan to napisze natychmiast. A się znajdziemy. Okradliście mnie ze wszystkiego. Okradli mnie z emerytury, z renty, okradli mnie z książek, okradli mnie ze wszystkiego, złodzieje. A teraz mnie okradli jeszcze fizycznie i to mnie najbardziej boli, bo książki mam w dupie serdecznie. Powiem szczerze. One i tak zostaną, i tak będę ich autorem, bez względu na to, kto będzie się o nie bił. Kto będzie się o nie bił. A jak na złość udostępnię wszystko publicznie, to wtedy będą w dupie, nikt nic nie zarobi. I niech mnie za to skażą. Niech mnie wsadzą, niech mnie skażą, niech mnie zamordują. Dobra. I to jest ostatnia transmisja, proszę Państwa. Długo już na tym profilu nic nie będzie. Nowe części będę publikował tylko na KKT, a tam się dostać będzie trudno. No. Nowe części Choluba, jeżeli będę je pisał, bo w tej chwili nie mam ochoty pisać. No właśnie, muszę coś wymyśleć i jakoś przeżyć, czyli dorwać jakiś drugi etat, jak się uda. Tylko nie wiem gdzie. Dobra, trzymajcie się na razie. Mam 63 lata prawie i powiem szczerze, mam dość. Jestem już naprawdę tym wszystkim cholera jasna zmęczony. I gdybym miał odwagę, zakończyłbym to szybko, ale tej odwagi nie mam, żeby zakończyć to szybko. A z przyjemnością bym to zrobił, wierzcie mi. Wierzcie mi. Może jeszcze mi się... No, nie będę więcej mówił. Dobra, trzymajcie się i na razie.